Cześć w kolejnym tygodniu. Zapraszam Cię do wspólnego przygotowania meal prepu na kolejny tydzień. Moje rozpoczęcie całego przygotowania takiego meal prepu na cały tydzień dla dwóch osób, bo jest to ważne do zaznaczenia, jest sprawdzenie tego, co mam w lodówce i w takiej mojej szafce z suchymi produktami. I tak właśnie zaznaczyłam sobie, że mam pierś z indyka, mam też polędwiczki z kurczaka, mam też jakieś tofu, ale ono raczej poczeka jeszcze tydzień, zanim je wykorzystam. Mam e, serki wiejskie, które w zasadzie kończą swoją przydatność, więc muszę je koniecznie wykorzystać, a kupiłam już nowe. E, mam też pasatę pomidorową otwartą, e, płatki jaglane, jajka, ryż, e, jeszcze jakieś inne makarony, także postaram się te produkty wykorzystać i właśnie za pomocą tej listy, którą Ci przedstawiłam przed chwilą, e, wymyśliłam następujące dania. Polędwiczki z kurczaka w takiej przyprawie husarska pikantna z dodatkiem ketchupu. To jest jedno z dań, które akurat smażę na patelni, a nie kurczaka przygotowuję w piekarniku, jak to mam w zwyczaju ostatnio. Dodatkowo mam ochotę na zupę i zrobię w tym tygodniu sobie krupnik. E, taki bardzo prosty. E, zrobię oczywiście dla mojego e, męża czerwone curry. Mm, dodatkowo pewnie do tego będzie ryż, pewnie jakaś marchewka e, pokrojona w słupki, e, a serek wiejski wykorzystam do zrobienia placków e, takich e, z płatkami jaglanymi. Lista już produktów i mm, przepisów jest już zapisana, także zapraszam do food haulu.
Tak jak mówiłam, tych zakupów nie ma za dużo. Mamy tutaj włoszczyznę, zapas marchewek przynajmniej na kilka dni, banan, cukinię, taką gotową sałatkę z dressingiem jogurtowym i prażonym bobem. Bardzo smaczna jest, polecam. Pomidorki, maliny, buraki, do tego cytryna. Muszę jeszcze dokupić tylko miętę i bazylię jeszcze do swojego ogródka. Węglowodanów mamy w tym tygodniu bułeczki tylko ziemniaczane. Tu mamy mm, napój mleczny waniliowy. On przyda mi się do puddingu chia i do a, takiego sorbetu malinowego, ale to będę Wam pokazywać jeszcze. Y, tutaj następnie mamy serki wiejskie, te wersji high protein i te zwykłe. Tu mam jeszcze tak y, bardziej rekreacyjnie kiełbasę z kurczaka, y, jeżeli chodzi o mięso. Y, I z rekreacyjnych mamy naleśniki. W tym tygodniu również kupne pierożki gyoza, Bioza, każdy czyta jak chce. Tutaj mamy jeszcze taką nowość, tego jeszcze nie widziałam. Jakieś takie chrupki sweet chili and lime mogą być całkiem smaczne. Dodatkowo była teraz oferta dwa plus jeden, jeżeli chodzi o mleczko kokosowe. U nas często wlatuje czerwone kary, także mleczko się przyda. No i dodatkowo w tym tygodniu zakupiłam zgrzewkę wody gazowanej. I to tyle. Kupiłam dosłownie jeszcze kilka rzeczy. Tutaj jako nowość w tym tygodniu do Biedronki zawitało tortelloni bolognese Family Pack, także będziemy mieć jeszcze pewnie w tym tygodniu albo na kolejny tydzień. Wolę kupić w zapasie, bo one mają całkiem spoko datę przydatności, także można później wykorzystać. No i dodatkowo kupiłam mozzarella light, będziemy mieć pizzę czy jakieś zapiekanki na kolację, ona zawsze się przydaje. Jak już byłam, to kupiłam sobie na śniadanie świeże pieczywo. No i to, po co głównie poszłam, czyli bazylię i miętę. Ciekawostka jest, że oba te, te obie te rośliny kosztowały tyle samo, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Obie są w rozmiarze X X L, ale bazylia po prostu wypada z opakowania, a mięta to takie dwa, w zasadzie takie dwie gałązki.
Tak prezentują się wszystkie rzeczy, które przygotowałam na, na najbliższy tydzień. I zaczynając tutaj czegoś, czego Wam nie wymieniłam podczas planowania całego tego przedsięwzięcia, to są babeczki z bananem. W zeszłym tygodniu już Wam wspominałam o nich. Teraz myślę, że dopracowałam przepis i już jest coś, czym mogę się pochwalić, że jest to mój wymysł. Dzięki temu, tej zmianie produktów z poprzedniego odcinka, babeczka wyrosła dużo bardziej, jest bardziej sucha, nie jest taka wilgotna jak ta poprzednia, co jest moim zdaniem akurat na plus. Ma ładniejszy kolor, bo się już nam zdążyła zarumienić i wydaje mi się też dużo smaczniejsza. Kolejna rzecz, która jest tu przygotowana, nie będę otwierać, bo każdy wie, jak krupnik domowy wygląda. Mój jest bardzo prosty, bo jest to po prostu bulion na bazie takiej porcji rosołowej z indyka z dodatkiem marchewki, pietruszki, do całej włoszczyzny. Potem wszystko wyjęłam, zagotowałam kaszę w tej wodzie, dodałam startą marchewkę i pietruszkę i to jest w zasadzie moja gotowa zupa. Jest taka bardzo prosta i naprawdę nie szalałam tutaj, dodałam dosłownie jeszcze sól, pieprz i to wszystko. Kolejna rzecz, marchewki, które <laughs> muszą być w każdym tygodniu, one są po prostu świetne i sprawdzają się u nas w domu jako taka szybka przekąska, czy też właśnie błonnik przed posiłkiem. Kolejna rzecz to jest taki kurczak. On teraz mało atrakcyjnie wygląda, bo jest wyciągnięty z lodówki.
No ale to jest ta właśnie polędwiczka z kurczaka w takiej pikantnej przyprawie husarskiej, jakoś tak ona się nazywa. Dodatkowo dodałam tu trochę pasaty pomidorowej, mutti i keczupu i to jest pyszne, naprawdę, uwielbiam to. Mam, ja też przygotowałam właśnie więcej ryżu, także czy to do mm, ryżu tego kurczaka mogę zjeść, czy to do sałatki. E, możliwości jest dużo, mm, także fajna rzecz e, i naprawdę jest smaczna. Mam nadzieję, że w tym tygodniu, jak widzicie ten um, meal prep, wrzucę takiego krótkiego shorta, jak przygotować y, takie danie. Kolejna rzecz. Y, teraz jest mnóstwo jakichś takich wiralowych przepisów y, z serka wiejskiego. Ten przepis jakbym sprawdziła u siebie na blogu, bo kiedyś prowadziłam bloga, aktualnie jest e, po prostu e, kopalnią kurzu, e, to wtedy już chyba w Biedronce były popularne płatki jaglane i z tyłu miały przepis właśnie na podobny, podobne placki z serkiem wiejskim. Ja właśnie takie placki znowu, wykorzyst- znowu przygotowałam. One teraz też nie są za bardzo atrakcyjne, ale po podgrzeniu ten serek się roztapia i po prostu są naprawdę bardzo smaczne. Dzisiaj też już zjadłam taką porcję sobie na śniadanie, także na kilka dni tutaj mi starczy tych placków, czy na śniadanie jakieś szybkie właśnie, czy na kolację po pracy. Bardzo fajne danie, bo też dużo białka ma. No jest smażone, także trzeba pamiętać, żeby też nie jeść tego za dużo. No i jeszcze jedna rzecz, którą tutaj mamy, to oczywiście klasyczne czerwone curry. Tym razem oprócz pasaty pomidorowej dodałam przecier pomidorowy, żeby to danie było bardziej pod kolor właśnie pomidorów, bardziej czerwone niż pomarańczowe. No i żeby bardziej smakowało tymi pomidorami. Myślę, że wyszło spoko, a, ale chyba wolę ten wariant z pasatą i mleczkiem kokosowym tylko, bo jest wtedy trochę bardziej słodkie, bardziej kokosowe, mniej pomidorowe. No nie wiem, obie opcje są w każdym razie bardzo smaczne. I oczywiście przepisy na wszystkie te produkty znajdziecie na dole w opisie. Dajcie koniecznie znać, czy któryś z tych przepisów wykorzystaliście e, lub Wam się spodobał, a może któryś z tych przepisów znacie i wykonujecie jakoś inaczej. Chętnie się tego dowiem, także dajcie znać w komentarzach e, i do zobaczenia w kolejnym meal prepie. Cześć!
I told you I got it first.